Cześć kochani, witajcie. Zapraszam Was ponownie do mojego auta. Tym razem jedziemy w celach przeprowadzkowych głównie. Przenosimy się do znacznie większego miejsca, bo to, w którym byliśmy, okazało się za ciasne jak na to wszystko, co tutaj się dzieje w Portugalii. No i przewożę tutaj całe mnóstwo rzeczy. Nawet chyba widać w tym kadrze, jak dużo rzeczy jedzie ze mną po dach i dalece jeszcze nie wszystko, ale bardzo mi miło, że będziecie mi towarzyszyć w tej podróży. Właściwie już dojeżdżamy w tym momencie do Lizbony, ale jest przed nami jeszcze droga dalsza do Sintry, bo właśnie w Sintrze będziemy Was teraz gościć w pięknej Quinta dos Capuchos, która taka właśnie się pojawiła na naszej i myślę, że Waszej też drodze, przynajmniej mówię to do tych, którzy przyjadą do nas na wakacje na Combo Intensive. A teraz zaczynając od głównego tematu, który zaplanowałam na dziś, będziemy mówić sobie o tym, jak ludzie narcystyczni traktują energię ogólnie. Oczywista odpowiedź jest taka, że jej nie szanują, no bo nie szanują siebie w głębi oczywiście, nie szanują innych i tym samym w bardzo specyficzny sposób gospodarują energią. Przerwa na bramki. Wracamy. Otóż to, że ludzie narcystyczni nie szanują energii, jest oczywiste, ale może mniej oczywiste być, kiedy pomyślimy w kategoriach profitów. Bo wydaje się, że ludzie toksyczni bardzo kalkulują profity i są nastawieni na profit. I w pewnym sensie tak jest, ale z moich obserwacji wynika, że to kalkulowanie profitów jest u nich właśnie bardzo zaburzone i tak naprawdę autodestruktywne. Chodzi o to, że wyznają bardzo szeroko zastosowaną zasadę, że lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu, czyli nie potrafią kalkulować tak naprawdę dalekosiężnych profitów. Na przykład niezbyt dobrze im wychodzi oszczędzanie pieniędzy, dobre, mądre, ostrożne inwestowanie. Często wchodzą w coś w rodzaju hazardu, czy to życiowego, czy to finansowego. Uprawiają różnego rodzaju gry, szukając progu pobudzenia, który u nich, pamiętajmy, jest dość wysoki, bo mało czują, więc atrakcje, które potrzebują sobie zapewniać, wymagają jakby większego zachodu, większych dawek adrenaliny i wszystkich innych hormonów niż u ludzi bardziej zrównoważonych. W związku z tym Bardzo często powtarza się u ludzi narcystycznych pewien wzorzec. Wzorzec ten polega na nieumiejętnym przekalkulowaniu dalekosiężnych zysków. Po prostu. Tak naprawdę paradoksalnie oni nie potrafią dobrze wymierzyć swoich celi tak, aby mieć dalekosiężne jakieś profity ze swojej działalności, czy nawet ze znajomości. Choć wydaje się, że traktują ludzi przedmiotowo, instrumentalnie, dążąc do tego, żeby wykorzystać. Ale to wykorzystanie, które daje im tu i teraz paliwo, które daje im w tym momencie poczucie, że są ważni. Pamiętajmy, ważni to za mało. Dla narcystycznych ludzi ważni to musi być ważniejsi, lepsi. Powoduje, że zupełnie tracą z oczu dalszy horyzont, w którym jest na przykład bardzo owocna współpraca, dobra rodzina, długotrwałe wszelkiego rodzaju inwestycje, które robią ludzie bardziej doceniający i szanujący siebie samych, a tym samym innych. Czyli krótko mówiąc, to, co wydaje się być siłą ludzi narcystycznych, to jest dokładnie ich słabością. Oni tak naprawdę w środku, w sobie, narcystyczny człowiek nie kocha siebie, wiadomo, nie szanuje siebie. Tworzy personę, tworzy iluzję, ułudę tego, że jest kimś ważnym i godnym szacunku. Ale ponieważ w to głęboko w sobie nie wierzy, to bardzo, ale to bardzo kompulsywnie wręcz potrzebuje to udowadniać i potrzebuje dostawać to lustro, stąd samo pochodzenie nazwy narcyzm. Jak mityczny narcyz, który odbijał się w tafli wody, zakochany w swoim odbiciu, ale nie w sobie samym, czyli nie kochający siebie samego, potrzebuje ciągle, żeby ta tafla wody mu coś udowadniała. A tafla wody, jak to ona, bardzo często jest pofalowana, mętna, nic specjalnie nie pokazuje, więc ten narcyz robi wszystko, żeby jakby tę taflę wody wyrównać i dostać swoje upragnione odbicie. Za pomocą technik, o których już wielokrotnie mówiłam, takich jak uwodzenie, innych jak gaslighting, jak przekłamywanie rzeczywistości, wręcz wymyślanie całkowicie wyssanych z palca historii. No i taki człowiek skupiony na tych właśnie profitach niejako chwilowych przegapia, ale to zawsze, to jest, kochani, algorytm, to się powtarza wiele, wiele razy w wielu różnych wydaniach. On po prostu przegapia te wszystkie chwile, w których mógł sobie jakoś lepiej poradzić, na przykład przymykając oko na tak zwaną zniewagę, tak zwany brak szacunku, tak zwane nie dość uwielbienie jego samego przez kogoś i niszczy regularnie. Ludzie narcystyczni budują, aby niszczyć i niszczą, aby budować. Niszczy sobie wszystko, pali sobie mosty. Oni tracą kariery, tracą rodziny. To jest reguła. Reguła w narcystycznych, mrocznych postaciach, że tracą wszystko, na co sami notabene bądź co bądź ciężko pracowali, bo nawet jeżeli powiemy, że pracowali na to jakimś tam kłamstwem czy przekłamaniem rzeczywistości, to przecież po to, aby nakłamać dookoła całemu otoczeniu i utrzymać jakąś taką iluzję, trzeba mieć doskonałą pamięć, trzeba biegle lawirować, wręcz koronkową tutaj robotę wykonywać, taką serwetkę koronkową łowicką, żeby to wszystko się kupy trzymało przynajmniej na jakiś czas i pozornie. No i potem się oczywiście rozpada. Zwykle, co ciekawe, oni sami to niszczą, zanim zostaną zdemaskowani dla właśnie tego wróbla w garści. Zabijają tego gołębia na dachu, w związku z czym lądują z niczym i z nikim. I zaczynają od nowa. Uwodzenie nowej ofiary, tej głównej, zwykle partnera, partnerki, budowanie nowego imidżu zawodowego i tak dalej. To wszystko się zaczyna od zera i znowu się kończy tak samo. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę, jak się nad tym głębiej zastanowiłam, to zobaczyłam, że żeby dobrze kalkulować profity, czyli być prawdziwym, sprawnym biznesmenem, dobrym partnerem, bo partnerstwo to pamiętajmy też biznes, w tym sensie, że inwestujemy bardzo dużo swojej energii i warto zobaczyć, w co ją inwestujemy. Nie inwestować jej głupio, tak? Inwestować mądrze swoją energię, kochać mądrze, to szanować siebie przede wszystkim. A żeby szanować siebie, trzeba siebie akceptować, trzeba siebie doceniać i trzeba nie potrzebować od środka organicznie tego, aby inni nam udowadniali, że jesteśmy super. U ludzi narcystycznych nie można na to liczyć. W związku z tym, jak się okazuje, prawdziwie nastawieni na dobry, dalekosiężny profit ludzie, to nie są ludzie narcystyczni. To jest reguła. Ludzie, którzy są sprawni w delegowaniu zadań, w udzielaniu pochwał innym ludziom, którzy dla nich pracują, z którymi sami współpracują, w przymykaniu oka na drobne niedociągnięcia. To wszystko jest potrzebne, żeby stworzyć coś, co jest długofalowe, dalekosiężne, co ma jakieś wieloletnie cele. To nie są ludzie narcystyczni. Więc tutaj można popaść w pewnego rodzaju pułapkę, tak? Że myślimy, a narcyz to ten, co jest egoistyczny i myśli o własnym celu. Właśnie nie, właśnie nie do końca. Jak zajrzymy pod powierzchnię, to tam jest bardzo dużo autobojkotu, samodestrukcji i wręcz podstawowej nieumiejętności, niewiedzy, co się waży na której szali. Czyli na szali na przykład teraz mieć 20 tysięcy pobrane krzywo, człowiek toksyczny, narcystyczny postawi rodzinę, relacje przyszłościowe, biznesowe, wszystko, bo to teraz właśnie jemu jest potrzebne i on tego chce. Więc on to bierze i na jakimś poziomie on wie, że on straci dużo, dużo więcej. Ale na jeszcze innym poziomie, głębszym, podświadomym, on sobie nie pozwala na więcej, bo on wie, że jest po prostu krętaczem, potocznie mówiąc, w związku z czym nie pozwala sobie na więcej i nie bierze tego, co jest tam dalej, tego właśnie gołębia na dachu, który czeka i macha do niego radośnie skrzydełkami. Więc tak naprawdę warto to wziąć pod uwagę również od strony praktycznej w takim aspekcie, jak na przykład przyjdzie nam z taką osobą narcystyczną się rozejść, to pomimo, że tam bywa bardzo trudno, bywa bardzo wiele takich aspektów nieprzyjemnych tego rozstawania się, rozchodzenia, czy to partnerskiego, czy to biznesowego, bo oni grożą, straszą, lubią się mścić, ale warto wziąć pod uwagę, że jest w tym bardzo wiele bicia piany. To jest ten papierowy tygrys, który musi pokazać, jakie to on ma kły i pazury, ale tak naprawdę nie ma nic, bo on za chwilę poszuka znowu chwilowego profitu. Złapie się na jakiś cukierek pod tytułem paliwo, które mnie zaspokoi, choć na chwilę da mi to moje odbicie w tej tafli wody, które zostało mi jakoś tam, powiedzmy, odebrane poprzez właśnie kryzys, który sam wywołałem, poprzez to, że ktoś mnie opuszcza, poprzez to, że jestem jakoś tam zdemaskowany. Także narcystyczni ludzie, możemy być pewni, że sami szybko odpadną, jeśli tylko okażemy się wytrwali. Jeśli taka osoba pojawiła się w twoim życiu, przeczekaj, poczekaj, wyjedź może, zniknij na jakiś czas, żeby uniknąć tych najść, najazdów. Oczywiście zablokuj we wszystkich mediach, nie odbieraj maili, nie odbieraj telefonów i przeczekaj. To bardzo szybko minie ze względu na właśnie charakter samego narcyzmu i ze względu na to, że te istoty Tak naprawdę same siebie niszczą od środka, same siebie doprowadzają do kolejnego upadku po tym, jak coś zbudowały. Takie jest ich życie. No i zazwyczaj, niestety, co smutne, na starość tak zwaną, zostają sami, bardzo często zostają sami porzuceni. Nikt już nawet nie chce mieć z nimi nic wspólnego, bo robią się jeszcze bardziej roszczeniowi, jeszcze bardziej zgryźliwi, jeszcze bardziej nastawieni tylko na wykorzystywanie innych, bez nawet już udawania, że są fajni i bez bombardowania miłością, które stosowali kiedyś. Także tak to wygląda. Jestem ciekawa Waszych spostrzeżeń, Waszych komentarzy. Jestem ciekawa jak zawsze Waszych doświadczeń. Na pewno macie ich mnóstwo. Podzielcie się. Dziękuję, że jesteście. I do zobaczenia, przynajmniej z niektórymi z tu obecnych odbiorców, już za chwilę w lecie na jednym z 3 Combo Intensywów. Nie możemy się doczekać na Was tutaj w Portugalii. Cześć kochani, pa pa!
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!